Bardzo delikatny, fajny.
Zobaczcie, ile czernidłaków kołpakowatych. Zaraz będziemy go przyrządzać. Będziemy też robić kanie na zupełnie inny sposób. Z ziemi wychodzą razem z nogą, po czym łapiąc za kapelusz wyciągacie do góry. Niektórzy piszą, że czernidłaki są podobne w smaku do szparagów. Mówię o czernidłaku kołpakowatym. Jak je rozpoznać? Widzicie tutaj takie brązowe. Starsze egzemplarze robią się czarne. Nie sposób ich pomylić. Zamiast cebuli możecie oczywiście użyć cebulę, jeśli macie. Wystarczy, że wrzucisz na patelnię z oliwą, szczypiorkiem lub cebulą połamane albo w całości czernidłaki i usmażysz je. Ja je trochę posoliłam, popieprzyłam, puściły wodę, później ją odparowałam i przysmażyłam. I tak naprawdę cała filozofia. Mocno popieprzyłam, ale jest to bardzo mięciutki, delikatny w smaku grzybek. Jednocześnie mięsisty, jest co gryźć.
Ma coś ze szparagami.
Szparagi.
Pyszny, naprawdę. I ładnie pachnie. Pachnie jak szparagi.
To zjadę ostatki, ten piękny i gładki.
Petarda.
Także
Chyba jeden z lepszych grzybów, jaki jadłem.
zbierajcie czernidłaki kołpakowate. Te, które widzicie, że obok są czarne. Podobno te atrament też wykorzystują z grzybów.
Jeden z lepszych, naprawdę.
Ostrożność trzeba tylko zachować w przypadku czernidłaka pospolitego. Chodzi o to, że nie można go spożywać pijąc alkohol albo bezpośrednio przed spożyciem, albo po spożyciu alkoholu. Z czernidłakiem kołpakowatym, czyli tym, nie ma czegoś takiego. Normalnie możecie łączyć.